Siema, z tej strony Monter. Dzisiaj będę wymieniać chłodnicę. Zmienię przy okazji maskę, zderzak, kierunki. Zamontujemy halogeny. Co prawda nie ogarnę tego elektrycznie, ale wizualnie już będzie efekt docelowy. Jeśli podoba się Wam to, co robię, nie zapomnijcie zasubskrybować, kliknąć lajka oraz dzwoneczka. Wtedy dostaniecie zawsze informacje o każdym nowym filmie. Zdjąłem zderzak. Można zobaczyć, w jakim stanie jest chłodnica. Cieknie praktycznie w każdym możliwym miejscu. Dodatkowo widać, że belka, wzmocnienie pod chłodnicą jest też zagięte i uderzyło kiedyś pewnie w chłodnicę, zostało trochę podprostowane. No najgorsza sytuacja jest tutaj, widać, było to łatane jakimś środkiem albo po prostu wyciekający płyn pozastygał w tym miejscu. Czytałem w kilku źródłach, że często jest wyprowadzona wiązka pod halogeny. Tutaj wiązki niestety nie ma. Przy okazji dokładania manetki i bezpieczników wiązki w skrzynce bezpiecznikowej wyprowadzę po prostu wiązkę halogenów do przodu. Na tą chwilę zostanie tak, jak jest. A teraz zdejmuję wzmocnienie czołowe i belkę, bo wzmocnienie także idzie do wymiany, jest uszkodzone w paru miejscach. Jak już mamy tak rozebrane auto, to wymienię od razu wzmocnienie. Tu mamy dolny wąż od chłodnicy, opaska. Jak widzicie, zapięcie jest u góry niestety. Będzie trochę gimnastyki, ale zaraz je odepnę i spuszczę wodę, a później wymienimy chłodnicę. Udało się zsunąć opaskę. Będę teraz delikatnie ściągał wąż i spuszczał wodę, płyn, cokolwiek to było wcześniej. Takim oto sposobem, żeby nie rozlać na posadzce. Niestety będzie chwilę trwało, no ale muszę to spuścić w taki, a nie inny sposób. Zbliżamy się powoli do końca. Niech sobie spokojnie zleci.
Płyn z wodą jest lekko niebieski, więc pewnie jakiś płyn, woda, środek do uszczelniania chłodnicy, nie wiadomo co jeszcze. Górny wąż do chłodnicy. Za chwilę też go zdejmiemy i będziemy wyszarpywać chłodnicę. Tu jest nasza stara chłodnica. Widać, że miała już naprawdę dość. A tutaj nóweczka z firmy Thermotec. Z grubsza wygląda tak samo, na pewno będzie pasować. Przełożę wentylator i idę montować do auta. Jeśli musielibyście kiedyś przekładać wentylator, czyli zmieniać chłodnicę, to tutaj są takie klipsy, trzeba je podważyć z jednej, z drugiej strony i cały wentylator powinien się wysunąć z mocowań. I proszę, chłodnica gotowa. Kładziemy na nową chłodnicę. Sprawdzamy, czy to będzie nam leżało. I tu pasuje, tutaj też. I wsuwamy na nowe mocowania. Zapięte. I tutaj też zapięte. Wentylator przełożony. Chłodnica gotowa do zamontowania. Ale zanim przedni pas, to zmienimy jeszcze puszkę filtra i założę przewód powietrzny do lewego nadkola w to miejsce, którego jak widać brakuje. Jak widzicie, projekt Icebox z nowym frontem, kierunkowskazy z Nissana Primastar, zderzak z wersji z halogenami, halogeny, ramki, maska bez rdzy, co najważniejsze nawet w miejscu zamka. Nie będę jej malował, wygląda całkiem nieźle. Nawet jeżeli jest minimalna różnica w odcieniu, to w tym samochodzie to po prostu nie robi różnicy. Zrobiłem jakieś trzydzieści kilometrów po wymianie chłodnicy, wszystko jest w porządku, nie ma żadnych wycieków.
Niech nic nie paruje, tak jak wcześniej, nie czuć zapachu płynu chłodzącego w środku, także jestem bardzo zadowolony. E, przy okazji wymiany puszki filtra powietrza okazało się też, że jest uszkodzony przepływomierz. Po wymianie przepływomierza auto nabrało wigoru, to znaczy się udaje się nim jechać powyżej stu kilometrów na godzinę. Zaczęło też przyspieszać, no i jest lepsza reakcja na pedał gazu. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiaj. Jeśli podobało Ci się, zostaw łapkę w górę, kliknij subskrybuj i uderz w dzwoneczek, a wtedy zawsze dostaniesz powiadomienie o najnowszym filmie.